Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niepopularny, a to jest Last Hope Bunker, o ile dobrze pamiętam tytuł. I dostałem giereczkę. Wszelkiej maści naukowcy starali się stworzyć coś. Hospital. Szpital. Eksperymenty z wirusowym szczepem nie zawsze były bezpieczne, mutacje były nieprzewidywalne. Dostałem giereczkę z Keymailera. Wypadek w prywatnej szpitalu uwolnił niebezpieczne zombie. Okej, dobra. O giereczkę sam poprosiłem, także to nie jest, że gdzieś tam ją dostałem tak ten, tylko poprosiłem o kluczyk i udało mi się go dostać. Dlaczego? Dlatego, że w sumie giereczka trochę mnie zainteresowała. Gdzie jestem? Znajduję się w opuszczonym schronie wojskowym. Świat się zmienił, kapitanie wirusów. Wybuchł prawdziwa apokalipsa zombie. Pamiętasz coś? Pamiętam eksplozję, a potem moją córkę. Muszę ją odnaleźć. Oczywiście motyw z córką. Rozumiem, pozwól mi najpierw zbadać twoje rany. Bunkier jest bezpieczny, ale poza jego murami jest bardzo niebezpiecznie. Bezpieczeństwo mnie nie obchodzi, muszę odnaleźć moją córkę! W pobliżu krążą plotki o obozie ocalałych niedaleko stąd. Możesz tam znaleźć jakieś informacje, ale najpierw potrzebujesz sprzętu, aby tam przetrwać. Udaj się do arsenału i zaopatrz się w coś. Klinika. W klinice coś jest ukrytego. To jest bardzo zaraźliwe. Nikt nie wie, co tam się wydarzyło. Okej, dobra. No i lecimy z koksem. Nie mam zielonego pojęcia, jak się w to gra, co tutaj trzeba robić, co trzeba odkryć, znaleźć czy coś. Szczerze powiedziawszy, jedyne właśnie na co patrzyłem, to to, że no jest gra, nie? I koniec. O, shiftem mogę biegać. Dobra, już jest pierwszy progres. Odkryłem, że można biegać. Z tego co widzę, to wszystkie interakcje są bardzo mocno oznaczone, więc jeśli coś można zainteraktować, to po prostu trzeba kliknąć E. Tak, dobra. Serio dali mi karabin autom... No to chyba to jest jakiś prolog. To chyba jest jakiś prolog, biorąc pod uwagę, jaki start dostaliśmy, albo za chwilę będzie naprawdę ciężko, nie? Tak więc jesteś tym kapitanem, który przeżył eksplozję. Miałeś szczęście, mój przyjaciel. Mam na imię Alex. Cieszę się, że mogę ci pomóc w twojej podróży. Nie ma za co, powiedziano mi, że masz dla mnie zadanie. Tak, mamy sytuację krytyczną, nasze wieże komunikacyjne są wyłączone. Aktywuj 5 wież komunikacyjnych. Dobra, super, wspaniale, ale przed chwilą mówiliśmy o tym, że śpieszymy się do córy, że po prostu najistotniejszą rzeczą dla nas w tym momencie jest znalezienie córki, która nie wiadomo gdzie jest i nie wiadomo co się z nią dzieje i tak dalej. Natomiast Pedro, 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 P. No dobra, okej, czyli giereczka na nowoczesna. E równe mc kwadrat, super. Śpieszymy się do córki, a tutaj od typa dostajemy info, <clears throat> że mamy mu uruchomić jakieś wieże. No to albo w jedną, albo w drugą stronę, nie? <clears throat> Okej, ciekawi mnie tutaj prawym celuję. Oddalić, przybliżyć nie dam rady. F mam siekierkę. Okej. <clears throat> Walka wręcz jest bardzo złym pomysłem. To był bardzo zły pomysł. Czy nasza postać leczy się tak z automatu, coś ten? Czy właśnie straciłem większość mojego życia i nawet nie mam możliwości się uleczyć? Uwaga! Hashtag 5. Znalazłem stary laptop, który nadal odtwarza wiadomość wideo od jakiegoś faceta. Wygląda na to, że nazywał się Speed. Jego energia mogła zasilać całą armię, ale nie przetrwanie. Jego subskrybent nawet zostawił graffiti na skale blisko domu. Unikaj deptania po zarodnikach, wybuchają one przy kontakcie, uszkadzają filtr. Okej. Dobra. Na razie minęliśmy wszystkie zarodniczki. Z zarodnikami jest ten problem, że no jak coś pójdzie nie tak, to umrzemy, nie? <laughs> Dobra. Znaczy z zarodnikami, w kontekście z tym, że mam bardzo małą ilość życia. Był facet, który zawsze mówił, wtedy jeszcze nie byłem zombie, a już dostałem strzałą w kolano i jeszcze zabiłem smoka przy jeziorze. Zasadniczo wariat. Okej, nawiązanie do strzały w kolano jak zwykle. Zbadaj samochody policyjne, często przechowują amunicję. Przeszukaj. Naboje do AKM-u. No i super. Wszystko by było nawet, bym powiedział, lepiej, gdyby to nie było aż tak ograniczone. Ojeju, co ja tu każdą tą mogę przeszukiwać? Dobra. A nie, dobra, wcale tego dużo nie było. Już myślałem, że spędzimy tu większość czasu na przeszukiwaniu tych pierdółek. Dobra, zdobyliśmy kolejną ścierkę. Kolejna ścierka, kolejne naboje. A naboi mamy w pierony. Mniej więcej 3 naboje chyba wychodzą na zombiaczka. Oczywiście panika jest najgorszą, co można zrobić w przypadku nacierających wrogów. Niezależnie od tego, ilu by nacierało. Na spokojnie, metodycznie. Krótka seria prosto w głowę. Dobra. Już widzę, że ich tam idzie dużo.
I uderzenie wtedy siekierką mogło nie być najlepszym pomysłem. Czy przytrzymanie F daje coś? On bije. Ale klikanie F chyba powoduje, że bije trochę szybciej. Tak, jak maszuję, to bije trochę szybciej. Okej. Dobra, ciekawe, czy to anuluje jakoś atak w połowie, czy nie pozwala mu dokończyć, czy coś w tym stylu, skoro, wiecie, bije jednak szybciej. Uważaj na gniazdo. Okej, świetnie mi to wyszło. Dobra. Uważaj na gniazdo. Dobra, gniazda już nie ma. Biegniem, biegniem, biegniem. Bardzo dobrze, że nasza postać może przeładowywać w biegu. Okej, widzimy, że niesamowicie powtarzalne zombiaczki, także twórcy będą musieli zainwestować w inne w wykupienie jakiegoś drugiego modelu zombiaczka, żeby chociaż tego było troszkę więcej, bo to już by dużo zmieniło. Gdybyśmy jako gracze dostali taki drugi model, czy cokolwiek w tym stylu, nie? To by już dużo zmieniło. Tłumaczenie na język polski, nie mając polskiej czcionki, jest bardzo złym pomysłem. Twórcy, nie robi się takich rzeczy. Albo dodajecie polską czcionkę, albo nie. Bo w tym momencie skichaliście sprawę, bo nie wiem, no na pewno widzieliście, nie? Że cokolwiek tutaj nie trafiamy, to na cokolwiek tutaj nie trafiamy, to jest przeszukać. Przeszukać, tak, przeszukać, przeszukał. Nie wiem, jakkolwiek by to interpretował, to po prostu jest błąd czcionki z języka polskiego. Krążą plotki, że legendarna miecz króla Artura znajduje się w obozie. Nikt jeszcze nie zdołał go odzyskać. Ale wiecie, co wam powiem? Mimo wszystko, mimo tego, że ja teraz w tym momencie brałem i wymieniłem z dwie, trzy rzeczy, które są nie tak, nie? To jeśli chodzi o system poruszania się w tej grze, to ta postać reaguje naprawdę genialnie. Nie wiem, czy to jest, wiecie, wykorzystany jakiś tam sprite, czy nie sprite, to jest wygląd. To by było no jakiś skrypt z jakiejś tam innej, z jakiegoś silnika, czy z jakiejś innej gry, czy z czegoś w tym stylu, ale postać naprawdę porusza się bardzo fajnie. To jest naprawdę mega przyjemnie zrobione. Nawet to chodzenie tymi nogami, jak on zaczyna chodzić, to że troszkę wolniej, jak przyspiesza, to jest szybciej. Nie wiem, mi się to mega podoba pod tym względem, jeśli twórcy będą zwracać uwagę na takie rzeczy, to można im powróżyć dobrą przyszłość. Okej, na pewno potrzebujemy się podleczyć. To wszystko tutaj powybuchało, jest git. Tam jest jakaś duża skrzynia. Co za skrzynia? Przyciszyłem wcześniej grę trochę, bo była niesamowicie głośno. Mam wrażenie też, że Mam mocno ograniczone możliwości przenoszenia rzeczy, albo idealnie cały czas zbieramy tyle, co zużywamy, nie? Bo nie wiem, czy my jesteśmy ograniczeni do 10 filtrów, czy po prostu dokładnie tyle samo zbieram, co zużywam. Dobra, moje strzelanie jest kiepskie. Trzeba brać i strzelać troszkę wyżej, tak? Z tego, co się teraz patrzę, to troszkę wyżej muszę celować. I wszystko będzie git. O, no i teraz było git, nie? Wystarczyło faktycznie dosłownie troszkę wyżej przycelować. Co to jest? No to nie wygląda bezpiecznie. Na pewno muszę uważać jeszcze troszkę wyżej. Bardziej tak koło głowy. I wtedy jest w ogóle wszystko cacy. Dobra, czyli to coś tłucze nam filtr na pewno. Biegniemy koło zombiaczków. Szczerze powiedziawszy, nic tutaj nie widzę takiego, co by nam mogło zagrozić poza zombiakami. Aha, i może końcem mapy. Koniec mapy też jest czymś, co może mi jednak zagrozić. Dobra. Gdzie ja mam tutaj dotrzeć? A tu jest wyjście. Jest gicior. Dobra, zaciukany. Co my tu mamy? Kolejne rzeczy do przeszukania. No jak można pustą skrzynkę w takiej grze zostawić? Znaczy ja wiem, że to ma sens i w ogóle, bo wiecie, no post-apo jednak, no to większość ludzi by jednak zbierała tu rzeczy. Więc jakby to, że znajdujemy puste skrzynie i tak dalej, jest dużo sensowniejsze, że w ogóle znajdujemy jakiekolwiek przedmioty, nie? To też jest zawsze rozbrajające w gierkach post-apo, że wiecie, gramy w grę, gdzie świat się zawalił, wszystko poszło nie tak, ale wszędzie leżą zawsze rzeczy, nie? Dzień 150 w samotnej celi szpitala psychiatrycznego znalazłem plakat z jakimś streamerem i napisem od biurowego planktonu do rekina Twitcha. Nigdy się nie poddawaj. Biurowego planktonu do rekina Twitcha. Czy to są jakieś... Czy ta gra ma na celu zmotywować małe kanały YouTube'a, że i Twitcha, że warto ten? To może to nie jest w ogóle gra, tylko to jest jakiś projekt wspierania psychologii, psychiki tych, psychiki twórców? A może to jest w ogóle gra jakiegoś twórcy? Dobra, a tak serio to nazbieraliśmy tu wszystko. Among Us, nie? To ewidentnie Among Us.
Widzę, że typa średnio rusza, że koło niego wpierony zombiaków cały czas tutaj jest. Chyba lubi ich towarzystwo, trzeba przyznać. Dobra. Przeładuj, ulecz się i cała seryjka w gniazdo. Oczywiście, że siadł chociaż jeden nabój w to gniazdo, żeby je dobić, nie? Co ja tu mam na zadanie i zadanie? No to... A, bo teraz jak wybiłem gniazdo, to chcesz ze mną rozmawiać. O mój Boże, już myślałem, że to koniec dla mnie. Porozmawiaj z Turnerem, ukończ czoło. No i aktywuj wieżę. Czy my coś pominęliśmy? Nie. Tu się zrespiliśmy. Podróż niedostępna i podróż niedostępna. No tam się raczej nie dostaniemy, bo gra pokazuje, jakby to było, wiecie, kawałeczek tylko tam pod nami, ale to ewidentnie wróć do schronu, jeśli potrzebujesz wykonać jakieś brakujące przedmioty. Aktywuj punkt szybkiej podróży. A, gicior. Odblokować i podróż. No to mamy odblokowany. Dobra, czyli tak się odblokowuje checkpointy w tym momencie. Fajno, fajno. A, czekaj ta, czekaj ta, bo ja sobie tutaj wziąłem i pięknie postawiłem telefonik ze stoperem przed sobą. Kontrol, siadaj, usiądź, aby cicho poruszać się obok kokonów. Jakie cicho poruszać się obok kokonów? Uuu, dobra, narzekałem na nudę i brak różnorodności. To mam za swoje. O, te skubańce wybuchają. Oj, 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 oj. Wlazłem w kukon. No, ziomek, luzuj. Chciałem przetrzeć się po oku, bo mnie zaspędziało. Ta seria była pięknie nieudolna. Znalazłem osobisty dziennik ucznia, napisał: hurra, wkrótce wychodzi The Last Hope Bunker. <laughs> Czekał na wydanie gry, ale nie spodziewał się, że będzie ona tak realistyczna. Zostawił wiadomość na ścianie szpitala. Okej. Dobra, spoczko, spoczko. Przełamywanie tej trzeciej ściany. Czy jak to tam się nazywa? Deadpool jest fajną postacią pod względem przełamywania właśnie tej ściany kontaktu z widzem, nie? To jest bardzo fajnie w Marvelu zrobione właśnie postać Deadpoola i to przełamanie tej trzeciej ściany. A ogólnie przecież Deadpool jest zarąbiście zrobiony, co my tutaj będziemy jakieś konkretne jakieś jego pojedyncze aspekty wymieniać jako pozytywne. Jak to jest po prostu najlepszy super, super antybohater.
Dobra, jesteśmy. No i co my tu mamy? Ale ta muzyczka po pewnym czasie robi takie wrażenie takiej grozy, sprawia takie wrażenie, że faktycznie tutaj w każdej chwili coś się może skichać. Ciekawi mnie, czy jest jakiś patent na niszczenie tych pnącz. Tam już któryś raz te pnącza są tak postawione, jakby blokowały jakąś ścieżkę, którą później można by odblokować jako szybką podróż. Siema. I siema. Wyglądało, jakby coś tam jeszcze było. O, jest. No i pięknie. W środku tam ich jest pierony. To już widać, jak biegają po minimapie, nie? Od ściany do ściany, od ściany do ściany. I tutaj. Ej, a czemu ja tam nie mogę wejść? Ej. No, tego się nie spodziewałem. Że tam jest jakaś różnica wysokości i nie można wejść? Nie? Widzicie? Tutaj takie... Nasza postać potrafi się turlać, potrafi kucać, ale podskoczyć nie potrafi. Dobra. Zostało nam 11 na 30 naboi. To jest ten moment, w którym powinienem wziąć i zawrócić, nie? Biorąc pod uwagę, ile tu jest metalu i tych wszystkich rzeczy, to na 90% można by stąd zawrócić. A mnie interesuje, czy tu jest opcja zapisywania gry? Nie ma opcji zapisu gry. Oj! No to se wlazłem na nich. Tak bardzo mocno bezpośrednio. No i tędy też nie przejdę. No bezczele, no. A, taki myk. A widzicie? Taki myczek. Dobra. Okej, i się leczą. Pięknie, mamy jeszcze 5 bandaży, więc jest git. Notatka. Znalazłem opuszczone, znalazłem stary laptop, opuszczone biurko głównego lekarza z mnóstwem starych komputerów. Wygląda na to, że ktoś próbował założyć sieć, aby utrzymać komunikację ze światem zewnętrznym. Jest tam także stary Xbox. Szkoda, że teraz jest bezużyteczny, bez prądu. No, jakby rzeczy elektryczne lepiej działają podłączone do prądu, nie?
No, metal, serio, w łazience to ja się spodziewałem jakiejś apteczki, leków, nie wiem, czegoś chociażby nawet przeciwbólowego, nie? To cokolwiek można by uznać. Nie, to metal znalazłem w łazience u kogoś. Kto z was w łazience trzyma metal? Znaczy może jakieś cążki? Cążki, nie obcążki, <laughs> tylko cążki. Może jakieś cążki czy coś w tym stylu. Nie wiem. Dobra. Jedziemy, jedziemy. Szafka za szafką, po prostu metodycznie. Ale wiecie, co sobie teraz uświadomiłem? Bo rozmawialiśmy z chłopakami ostatnio. Seven Days to Die. Oj, tam będzie przeszukiwania, tam będzie otwierania szafeczek, półeczek. Ile krwi! Ja pinkole. Dobra, tu się grubo podziało, tu grubo poszło. No i tyle. I se mogłem co najwyżej wyjść i popatrzeć, jak wygląda zewnątrze. Tu się grubo podziało, biorąc pod uwagę, co tutaj leży, wszystko i tak dalej. Właśnie, w pracy napisaliśmy prośbę o nowe myszki. Może się uda, żebyśmy dostali, no bo jechanie na takich, wiecie, standardowych gdzieś tam delowskich myszkach za 4 dyszki, które się dostaje do komputera, czy tam dokupuje zestaw, wiecie, płaska, zwykła klawiatura i myszka i korzystanie na tym w aplikacjach kadowskich, kamowskich, no to troszkę boli, no ale dotychczas tak korzystaliśmy i dawaliśmy radę, no ale jak te myszki zaczęły w tym momencie padać, no to już stwierdziliśmy, że nie, to już lepiej, skoro już i tak będą musieli kupić nowe, to żeby jakieś takie fajniejsze były. Także zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. Czemu jemu się tak wolno ta stamina przywraca? Ziomek! Stamina to jest numer 1, cardio. Kurde, nie pamiętam, jak to było w Zombielandzie. Tam było cardio. I nie pamiętam, który numer było cardio. Ktoś z was oglądał Zombieland? Jeden z lepszych filmów o zombie. Znaczy komedia, bo komedia, ale i tak uważam, że jeden z lepszych filmów o zombie. Dobra, czyli wleźliśmy tutaj z powrotem, nie ma sensu się tu szlajać. Wychodzimy, oczywiście tamtędy nie wyjdziemy, jedyna opcja wyjścia jest tędy. Ale to też jak można łatwo zrobić lokację, która będzie stosunkowo nieduża, stosunkowo wydaje się bardzo prosta, prawie że jednopoziomowa i wystarczy dodać jakiś właśnie taki jeden punkt, który blokuje i się okazuje, że wiecie, wejście jest tylko od jednej strony, później trzeba tutaj przejść i nagle dwoma, trzema poziomami można wymusić na graczu sporo chodzenia i zwiedzania, nie?
Bardzo chciałbym, jakby gra mnie poinformowała, czy ja mogę... W sumie przecież ja odkryłem, że spacją robię unik. Na jakimś plakacie w domu przeczytałem o facecie, który spędzał cały swój czas na streamingu. Jego nagrania były pełne krzyków i niekończących się komentarzy na temat tego, jak prowadzi grę. Gdyby spędził ten czas na przetrwaniu, mógłby być jeszcze żywy. W obecnej sytuacji zostały tylko mikrofon i słuchawki. Nie wiem, ale mam wrażenie, że ta gra jedzie po streamerach i youtuberach, gdzie jednocześnie jedzie, z drugiej strony podnosi na duchu. Nie wiem, dziwnie. Dziwnie. To przełamanie trzeciej ściany w stronę streamera zamiast w stronę gracza, widza. Coś w tym kierunku. Dziwnie i ciekawie równocześnie. Dobra, tam widać ewidentnie są te ziomki, które widzieliśmy od drugiej strony. Silniczek tutaj na wierzchu, wszystko. No nie spodziewałem się, że mogę przeszukać auto, które już ma otwarty bagażnik. Szczerze, nawet bym do niego nie podszedł. Gdyby nie to, że przypadek w sumie. Dobra, tędy nigdzie nie przejdę. Gdzie jest przejście? Przejście jest albo tu, albo tu. Czy tu jest przejście, czy nie? Jest. No to już sprawdzamy. Ronaldo. Taka troszkę prześmiewcza ta gierka. Wydaje mi się, że to jest taka idealna gierka, żeby sobie odpalić, pograć na chwilę, nie oczekując od niej zbyt wiele, postrzelać sobie do tych zombiaczków, pochodzić i odłożyć ją, dopóki nie będzie... Czemu mi się... Czy on nie użył tego filtra wcześniej, czy się mi zużył filtr w 5 sekund? I poczekać, czy pojawi się jakoś więcej kontentu w tej grze, czy ta gierka będzie jakkolwiek wspierana, rozwijana, czy nie. Dzień 472. Jimmy powiedział, że mógłby przetrwać tydzień zamknięty w domu z zombie, jeśli jego wideo osiągnie 500 milionów wyświetleń. Nikt nie chciał mu tego odmówić, był w tym za dobry. Odszedł, zabierając tylko telefon i około 10 kg jedzenia. Ostatni raz widziano go na dachu centrum handlowego, transmitując jego wyczyn. Nie zdziwiłbym się, gdyby jego kanał nadal był odtwarzany na laptopie w sklepie ogólnym. Dobra, mamy drugą wieżę z 5. Czyli co, głównym wyzwaniem na ten moment jest po prostu odpalenie 5 wież. Pięknie mi poszło. Pięknie! Po prostu bosko. Uruchomiłem wszystko, co tu się dało. 240 naboi, 210. Dobra. Damy radę, damy radę. Mam dylemat. Mam dylemat, czy zrobić z tego dwa krótkie odcinki. I czy już kończymy? Czy...
Czy nagrywać jeden długaśny odcinek? I przejdziemy sobie całą giereczkę w jeden odcinek? Albo przynajmniej wszystko, co mamy na ten moment dostępne. Ojej, oj, oj. No to to mnie zabolało. To mnie zabolało mocno. Co ja tu powyczyniałem? No super. Ale naboje do AKM-a są warte tego, żeby wleźć w te bombki. Nie wiem, czy chodzenie po tym dymie zmniejsza mi wartość mojego filtra, czy nie. Spróbujemy dojść do kolejnego punktu kontrolnego. Dobra, zróbmy tak. Zróbmy tak, że spróbujemy dojść do kolejnego punktu kontrolnego i zobaczyć, co tam jest. Aktywować, przeszukaj. Albo i nie. Dobra, rozmyśliłem się, albo i nie. Kończymy tutaj. Dzięki wielkie za uwagę. Mam nadzieję, że się wam podoba giereczka. Mam nadzieję, że was chociaż troszkę interesuje i że będziecie chcieli zobaczyć, co jest dalej, a przynajmniej jak się to skończy, jak zakończymy sobie chociaż tą jedną misję. Więc zapraszam was na kolejny odcineczek, gdzie sobie właśnie to zrobimy. No a tymczasem dzięki wielkie, do zobaczenia, do usłyszenia. Nara, baju, cześć. Z tej strony był Niepopularny, a to jest Last Hope Bunker, czyli ostatnia nadzieja, bunkier ostatniej nadziei, jakoś tak. Baju!